Witam w moim skromnym warsztaciku. Dziś przerobimy sobie taki akumulatorek. To jest czternaście przecinek cztery wolta Einhella. Był niklowo-kadmowy, a zrobimy sobie z niego litowo-jonowy. To są jego wnętrzności, bo już go rozbebeszyłem. Styki były zaśniedziałe, więc je troszkę przeszlifowałem, podcynowałem. Myślę, że jeszcze chwilę wytrzymają. I zastosujemy pakiet cztery S. Mamy tutaj B M S A pięć S, więc musimy go przerobić na cztery S. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam na dziewiątą rocznicę P C B Way. Zostały jeszcze tylko dwa dni. W ofercie mamy darmowe kupony, wyprzedaże. Możemy też wygrać fajne nagrody. Jak również mamy ofertę sponsorowania. Przeglądnijcie te wszystkie oferty, tutaj są fajne rzeczy, jak również możecie dołożyć swoje. Serdecznie zapraszam. Więc zgodnie z własnym przepisem musimy tutaj wlutować zworkę i tutaj połączyć. No ten maciupki siedzi. No i ten większy też. Trochę krzywo, ale jest pięknie. No i tu mamy ogniwa, to powiedzmy to sobie na razie odrzucimy. A reszta jest tak bardzo równa, że aż strach. Używamy blaszki stalowej zero dwa, zgrzewamy fioletowym pogromcą, ale zróbmy sobie jeszcze próbny zgrzew. Mamy dwa otwory, możemy zgrzewać. Czyli tak sobie tylko tu ułatwimy, że tu mamy główny minus i tu się od razu do tego podepniemy, no a reszta jak wyjdzie.
I teraz kwestia połączeń. Jeżeli byśmy się połączyli przez ten port, to byśmy mogli obciążać B M S osiemdziesiąt amperów, ale musielibyśmy wtedy ładować tym portem, a tym obciążać. A jeżeli podłączymy wszystko i ładowanie i obciążenie do tego, to możemy obciążyć tylko sześćdziesiąt amperów, ale myślę, że to w zupełności wystarczy, a poza tym nie ma za bardzo tego jak rozdzielić. I tutaj ten biegun sobie zabezpieczymy, bo on na pewno to będzie się chciał zewrzeć z tym. No to co, zaczynamy od podłączenia głównego minusa. No dobra, przygrzewamy plusa. To w sumie też tu powinniśmy przylutować. No, no dobra, to może przylutujemy od razu. No i zobaczmy, czy pacjent przeżył operację. No jakby przeżył. Tylko tak, te styki tutaj łatwo wypadają. Na sto procent będzie mi się chciało zrobić zwarcie, więc te styki sobie tutaj troszkę przykleimy. No i zostawimy chwilę do zastygnięcia. To jeden byśmy mieli, został jeszcze jeden, no ale to nie ma co pokazywać, bo zrobię dokładnie tak samo. No i została jeszcze kwestia ładowarki. Ale to w następnym odcinku.